Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Dwa tematy. Pierwszy temat poseł Bartosz Arłukowicz, członek Komisji Zdrowia, członek klubu Lewicy, lekarz. A dzisiejszy protest pielęgniarek w Radomiu, sprawa ogólnokrajowa, z naszego punktu widzenia Platforma w tej sprawie milczy i chcieliśmy zwrócić Państwa uwagę właśnie na ten fakt. Bardzo proszę.
Witam serdecznie. Drodzy Państwo, mamy trudną sytuację w Radomiu. Strajk pielęgniarek przedłużający się, pat negocjacyjny. Pielęgniarki protestują, głoszą publicznie, że nikt z nimi nie chce rozmawiać, ani dyrektor szpitala, ani tak naprawdę prezydent miasta, który zrywa negocjacje po dziesięciu minutach, nie proponując w zamian nic. Chcieliśmy dzisiaj zaapelować do pani minister Kopacz o to, aby w końcu zajęła się tą trudną sytuacją, która tli się dzisiaj w Radomiu, która może rozlać się na całą Polskę. Próbujemy zrozumieć podejście Ministerstwa Zdrowia, które mówi dzisiaj, to nie jest nasz problem, radźcie sobie sami, to jest sprawa samorządu, to jest sprawa dyrektora szpitala, zajmijcie się tym wszystkim sami. Więc my uważnie szukając pani minister Kopacz, zastanawiając się, gdzie przebywa, no my rozumiemy, że są oczywiście wakacje, czas kanikuły, ale nie widzimy w mediach ani pani minister Kopacz, ani pana prezesa Paszkiewicza. <laughs> Zaczynamy się zastanawiać, czy nie wynająć agencji detektywistycznej, żeby znaleźć panią minister, żeby zajęła się tym problemem jednak, bo to nie jest tylko problem samorządu radomskiego. dwudziestego piątego czerwca pani minister publicznie powiedziała, że wszystkie szpitale w Polsce będą miały zapłacone nadwykonania, które, które zostały wykonane w roku dwa tysiące dziewiątym. I z tym problemem mamy właśnie do czynienia w szpitalu w Radomiu. Gdyby szpital w Radomiu uzyskał nadwykonanie, gdyby zostało to zapłacone z Funduszy Narodowego Funduszu Zdrowia, to na konto tego szpitala wpłynęłoby ponad milion dwieście tysięcy złotych. Jesteśmy przekonani, że byłby to moment, kiedy ten pat negocjacyjny przestałby funkcjonować. Ruszyłyby negocjacje i bezpieczeństwo mieszkańców Radomia zostałoby jednak w jakikolwiek sposób zagwarantowane. Zadziwia nas fakt podejścia Ministerstwa Zdrowia, które ustami wiceministrów mówi, że najwyżej zamkniemy oddziały. To rzecz niespotykana, niesłychana. Tak naprawdę nie robią na złość przecież pielęgniarkom ani dyrektorowi szpitala, podając taką decyzję, tylko stwarzają zagrożenie bezpieczeństwa zdrowotnego mieszkańców. To pokazuje pewien styl negocjacji, który dzisiaj Platforma Obywatelska prowadzi z samorządem. I drugi aspekt tej sprawy to to, w jaki sposób szpitale po proponowanej przez P O reformie zdrowia, w jaki sposób będą traktowane. Dzisiaj, kiedy słyszymy, to nie jest nasz problem w odniesieniu do szpitala radomskiego, możemy przyjąć założenie, że tak będzie ze szpitalami w całej Polsce, jeżeli popadną w problemy. A popadają po kolei wszystkie szpitale. W związku z tym apelujemy do pani minister Kopacz, aby spowodowała to, żeby N F Z wypłacił nadwykonania. Ci ludzie w szpitalu w Radomiu nie operowali wyrostków robaczkowych mieszkańcom Radomia dlatego, że chcieli je operować, tylko dlatego, że po prostu musieli. Radomianie chorowali, więc szpital ich leczył i dzisiaj N F Z ma obowiązek zapłacić za wykonaną pracę.
Dzisiaj te negocjacje nie ruszą się ani o krok, mimo że pielęgniarki codziennie przecież ustępują ze swoich żądań, codziennie schodzą na niższy poziom swoich żądań, dlatego że ani prezydent miasta, ani dyrektor szpitala nie ma żadnych gwarancji ze strony N F Z-u o tym, że pieniądze na konto szpitala radomskiego wpłyną. Milczy pani minister, milczy pan prezes, rozumiem, że nie jest to ich problem, w związku z tym żądamy od pani minister natychmiastowego zajęcia się tą sprawą. Ma to ku temu narzędzia, ma instytucje, e, może rozmawiać z Narodowym Funduszem Zdrowia, może spowodować to, że N F Z zacznie robić to, co obiecał dwudziestego piątego czerwca, czyli blisko dwa miesiące temu.
Szanowni Państwo, i druga sprawa, bardzo ważna z naszego punktu widzenia. Otóż część z Państwa albo spędzała wakacje, albo będzie spędzać, część z Państwa pewnie za granicą i tam Państwo, jak uruchomicie telewizję w tęsknocie za polityką czy za mediami, z pewnością zobaczycie, że niejednokrotnie są transmitowane obrady lokalnego, regionalnego zgromadzenia parlamentarnego, tudzież krajowego parlamentu. To jest pewien standard europejski. Okazuje się, że dzisiaj Piotr Farfał i Zarząd Telewizji Publicznej realizuje kolejny element porozumienia zawartego z Platformą Obywatelską i postanowił zlikwidować transmisję telewizji w telewizji publicznej obrad Sejmu. No, niektórzy powiedzą, posłowie się nie będą lansować, niektórzy powiedzą, że e, oczywiście to nie miało żadnego sensu, ale jak Państwo z pewnością wiecie, a tutaj siedzący korespondenci sejmowi, e, dziennikarze, niejednokrotnie jest tak, że właśnie ci posłowie, którzy najmniej się lansują, najwięcej pracują, e, mogą walczyć o sprawy merytoryczne i zabiegać na mównicy sejmowej. Wyborcy, emeryci, osoby, które są zaangażowane w, w politykę, mają możliwość śledzenia prac parlamentu w tym czasie. No niestety Platforma Obywatelska w porozumieniu z panem Farfałem realizuje swój scenariusz bardzo konsekwentnie. Część z Państwa również zauważyła, że tak jak i ta konferencja prasowa, tak i konferencje prasowe już nie partii politycznych, już nie partii politycznych, a klubów parlamentarnych tutaj znajdujących się w Sejmie nie są transmitowane od ponad miesiąca. Są oczywiście transmitowane konferencje pana premiera, są transmitowane konferencje pana przewodniczącego Buzka. Czasami zdarza się, że telewizja będzie transmitowała czy transmituje konferencję pana prezydenta Kaczyńskiego. Skandaliczny jest fakt, my nie jesteśmy, nie kochamy tak bardzo pana prezydenta, żeby go bronić, ale skandalicznym jest fakt, że w czasie wizyty, pierwszej wizyty prezydenta Republiki Federalnej Niemiec w Polsce, Horsta Köhlera, pierwszej wizyty zagranicznej po jego wyborze tutaj w Polsce, w trakcie konferencji prasowej z panem prezydentem Kaczyńskim, misję publiczną realizowała na szczęście T V N dwadzieścia cztery, ale nie telewizja publiczna, bo ktoś uznał w telewizji publicznej, że fakt w konferencji dwóch prezydentów nie ma większego znaczenia dla życia politycznego w Polsce. Część z Państwa również obserwuje wycofywanie kolejnych polityków z programów telewizji publicznej. Tak się akurat dzieje, że telewizji publicznej od ponad miesiąca A drogą porozumienia Platformy Obywatelskiej i pana prezesa Farfała uznano, że najlepiej, najswobodniej będzie się czuł w studiu minister rządu, przewodniczący klubu i tak mamy pana Chlebowskiego bez partnerów do rozmowy, minister Hall, pana ministra Czumę i kolejne osoby bez opozycji. Platforma uznała nie tyle, że chce wyprowadzić politykę z telewizji, ale uznała, że dla życia politycznego w Polsce nie ma sensu, nie ma sensu obecność opozycji parlamentarnej w telewizji publicznej. Pan premier Tusk zapragnął być jak Silvio, Silvio Berlusconi, mieć wszystko w sojuszu ze skrajną prawicą i to bardzo konsekwentnie realizuje. Zwracamy Państwu uwagę na ten fakt, dlatego że no, to nie jest, to nie jest już tylko i wyłącznie pozbycie się w kolejnych polityków z telewizji, tylko to jest wyeliminowanie całości opozycji parlamentarnej, która już nie jest zapraszana, nie ma transmitowanych konferencji i wreszcie na jesieni okazuje się, czy od jesieni nie będzie możliwości pokazywania tego, co się dzieje w, w, w pracach parlamentu. Zwracamy Państwa uwagę na ten fakt. My mamy zamiar namawiać pana marszałka Komorowskiego, żeby stanął w obronie parlamentu, polskiej demokracji, bo panie premierze, demokracja kosztuje i nawet pewnie drogie porozumienie z panem prezesem Farfałem i środowiskiem postfaszystów w telewizji polskiej nie jest tego warte, żeby, nie jest tego warte, żeby z niej rezygnować.